Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście kolejny odcinek z Janusz na gospodarstwie. Seria, której, no trzeba przyznać, dawno nie było. Tak ze 2-3 tygodnie nawet, no ale dzisiaj zajmiemy się już oczywiście kartoflami. Coś, co było wcześniej już zapowiadane. Oczywiście, no musimy wykonywać te wszystkie prace, które były już, dobra, tutaj troszeczkę tak na uliczkę się nie zmieściłem, ale ze względu na to, że no po prostu ta maszyna jest troszeczkę większa, jednak skręcik z nią no, nie jest jakiś mega, mega łatwy. No i lecimy po 19 tysięcy subskrypcji, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zostaw tego subskrybera. Mi się zdaje, że tędy sobie polecimy, tylko znowu jakoś tak źle zajechałem leciutko. No co jest to, kolego? Patrzcie. No mówię, że dobrze zajeżdżam, te jebane słupki mają kolizję taką, no. Po prostu nie no, no pięknie, pięknie, piękna sprawa. Dobra, lecimy sobie. To pole też kiedyś sobie zrobimy. Ale to mi się zdaje, że bardziej na streamie. Teraz sobie polecimy na to takie, znaczy największe z kartoflami, mimo że mamy tylko dwa z kartoflami pola. No i oczywiście ta seria już niedługo będzie się kończyła. No pewnie tam jeszcze odcinków no, sporo wyleci. Ale mi się zdaje, że już raczej długo nie będzie trwała. Dobra, oczywiście V, B. Po pierwsze ludek zniknął i teraz tak, to nie jest dwurzędówka. To nie jest dwurzędówka, to jest po pierwsze. I teraz tak, czy jakoś jakbyśmy o tako jechali, czy będzie brało nam dwa rzędy, czy raczej pewnie nie. No właśnie. I tu jest malutki problem, bo no tak logicznie myśląc, no jak będziemy robić tak po jednym rzędzie, no szczerze mówiąc, zanim to zrobimy, to minie mega dużo czasu, mega dużo czasu i to nie ma co ukrywać. A kartofle są nam, no mimo wszystko jednak potrzebne dla świń. Też żeby my mieliśmy co wpieprzać na obiad albo coś. No i trzeba po prostu to zrobić. Ale jak będziemy jechać już drugi przejazd, ile tutaj jest na przykład? 130 za ten, za tak malutko, czyli tutaj raczej no, zbiorników parę będzie na tym odcinku. Ale jeżeli będziemy tak drugi przejazd robić, to postaramy się przejechać jakoś tak, żeby dwa rzędy na raz łapało. Ja wiem, że to da się robić, bo kiedyś graliśmy na jeszcze średniej wsi V8, to była jeszcze seria tam na multi. No to jakoś tak to wykombinowaliśmy, że po prostu no dało się tak robić. No a tutaj zaraz to ogarniemy, jakby jechać tak bardziej po środku, wiecie, że nie to co powinno łapać, tylko tak bardziej w tym dołeczku, a nie na tym góreczku. No to może coś by właśnie i wyszło z tego. No ale maszyna fajna, robota fajna, zresztą zaraz sobie zobaczycie, no patrzcie, ładnie to wygląda. Mnie się podoba, jak to wygląda z tej perspektywy.
Jest kurde dużo takich... O takiego czegoś, że ta macina leży, no nie, to jeszcze wcześniej nie widziałem ogólnie tego. I jest ciężko ogarnąć, gdzie co robiliśmy już, a gdzie czego nie, no tutaj jest na pewno. Tego rzędu nie załapało, bo widać, że są kartofle. Czyli tak jak mówię, no jedziemy sobie jednym rzędem, a potem będziemy coś kombinować, żeby jechało się dwoma rzędami, no bo to jednak za długo zejdzie ta robota. Nie wiem, czy tutaj w tej trawie jeszcze nie ma jakichś kartoflów, bo tutaj są wycięte te maciny i tak średnio teraz to widać. Gdyby te maciny były, no to po prostu byśmy mieli lepszą widoczność, nie? Teraz jedziemy gdzieś tak około 7, no i 7 na godzinę. Także z taką prędkością robota, no nie da się po prostu przyspieszyć. Nie wiem, czy to jest zależne od maszyny, ale najprawdopodobniej tak. Jeżeli byśmy mieli inny ciągnik, to raczej za dużo by to nie zmieniło. No i taki odcinek, powiem wam, że taki łono, nie? W następnym odcinku będziemy sobie oczywiście rozrzucać już obornik. No i orka, no i co po orce? Po orce zostanie nam kukurydza, zostaną nam buraki. I tak sobie teraz myślę, no zostanie nam kukurydza i te buraki po... No agregatowanie, jakieś sianie. No i tyle, no następnego sezonu już tej mapy na pewno nie będzie, bo po co robić dwa sezony z takiej mapy? No mapa jest zajebista swoją drogą, ale może jeszcze V2 kiedyś wyjdzie. No i przebieraj to, skurwysynie Polaku. No i dobra, mamy to. Do góry i teraz tak, troszeczkę więcej kombinowania nam wejdzie teraz, bo musimy jakoś to ogarnąć, to jakoś zawrócimy w tych kartoflach. I gdybyśmy pojechali sobie środkiem, tylko właśnie, coś jakoś, może nie tyle środkiem, ale pojedziemy sobie tymi dwoma rzędami. Waliliśmy się teraz w... Dobra, mamy to, mamy opuszczone. Tak jakby pomiędzy się wwaliliśmy. Ciekawe, czy to jest dobre, czy jednak będzie złe. No jedziemy idealnie jedziemy pomiędzy dwoma rzędami. I czy będzie łapało jeden, czy będzie łapało dwa, to już tak naprawdę zaraz ogarniemy. Ten wałek, tak jakby ten podajnik, który wykopuje te ziemniaki z ziemi i je podaje tam na górę. Chyba jest idealnie po środku, tak z ciekawości jeszcze zobaczymy. No tak, ten wałeczek idzie idealnie po środeczku. A nam to gówno daje takie coś, bo jak widzicie, no nic nie kopiemy po prostu, czyli to jest jednak zły pomysł, czyli no nie wiem, jak my to kiedyś zrobiliśmy, no ale jak widzicie, no Się nie da, po prostu musimy jakoś się męczyć w ten sposób, to troszeczkę dłużej zejdzie, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. No i teraz lecimy sobie z tym rzędem. Jakby to robić, nie wiem, na 5 tych kombajnów, ja nie wiem, co jest bardziej opłacalne, bo moim zdaniem szybciej się robi tą kopaczką do ziemniaków, tą wiecie, taką, <clears throat> co ona wam kopie i wyrzuca tutaj za siebie, a nie do zbiornika tą Z609 czy coś takiego, ale już tamtym trzeba znowu zbierać, też trochę czasu dochodzi i tamtym chyba nawet i szybciej się robi z większą prędkością, coś koło 10, a tutaj no widzicie 6, 7 i więcej wam nie pójdzie, no także to też jest troszeczkę lipa z tym wszystkim, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak jest gra zrobiona, jakby to było prawdziwe życie, no to najprawdopodobniej, o kurde, coś mi do oka wpadło, dobra, to najprawdopodobniej byśmy lecieli sobie, no szybciej, bo to raczej 1 kilometr takiej wielkiej różnicy nie robi w dokładności. A patrząc na skalę czasu, jak robicie na przykład 1 kilometr szybciej w takiej operacji, to jednak potem to wszystko się tak łączy, łączy i jednak efekt końcowy jest, no że szybciej to po prostu zrobicie. A nie 7 minut odcinka, my zdążyliśmy przyjechać na pole i wykopać jeden rządek, no półtora praktycznie. A jeszcze musimy przejechać traktorem drugim z przyczepą, bo już mamy tutaj 64%, po dwóch przejazdach raczej będzie już tak 75 około. Także no pasowałoby po prostu. Ale lipa, no ja pierdzielę. Nie sądziłem, powiem wam, kopię te ziemniaki drugi raz w życiu w FS-ie tą maszyną i nie liczyłem, że to będzie tak wolno i to no po prostu nie liczyłem, no ale no co zrobisz. Jak tak jest gra zrobiona. No i kwestia teraz 19 tysięcy subów. Oczywiście konkursik będzie na 19 tysięcy subów. Do wygrania będzie Farming Simulatory 2019. O taką. No, czyli FS 19 po prostu, tak w skrócie mówiąc. Będzie można go wygrać, będziecie mogli sobie go mieć, ale to oczywiście już po premierze, no bo tak to jak wam dam, no tak, no po prostu będzie losowanie zwycięzcy. Ta gra raczej nie będzie droga, no i po prostu tych konkursów będzie z 4 albo 5, także to też 4-5 osób wygra z tych 18 tysięcy, także warto mieć Instagrama. Powiem wam tak, jeżeli nie macie Instagrama, automatycznie jesteście skreśleni z konkursu. Jeżeli nie macie Facebooka, automatycznie jesteście skreśleni z konkursu. No ale to też, to mieć to jest jedno, a obserwować mnie na Instagramie i lubić fanpage to jest drugie, no nie? Także musicie tak naprawdę wszystko robić, żeby wziąć udział w konkursie. Jeszcze udostępnić post. Najprawdopodobniej pierwszy będzie na fanpage'u, drugi będzie na YouTubie konkurs, trzeci na fanpage'u, czwarty na YouTubie. Tak sobie to zaplanowałem. Tak to będzie wyglądać.
Ogólnie tam sporo osób zwraca uwagę na to, na jakichś tam stronach, bo tam widziałem na Facebooku, tam ludzie udostępniają FS19, jakaś strona taka jest, niby tam coś tam, coś tam, tam trochę tych lajków mają na tym fanpage'u i że niby ustawiane konkursy robią, no, czy ustawiane, że po prostu nagród potem nie otrzymacie. No, ale moim zdaniem to wszystko jest ok, no bo jeżeli macie 30 tysięcy lajków na takim danym fanpage'u, powiedzmy, no to mimo wszystko, dobra, weźmy sobie o wystaw rurę, to mimo wszystko raczej cię stać na takie konkursy, mimo że z Facebooka, że Facebook jak Facebook, z tego się nie zarabia, no tam można jakieś tam, chyba teraz jakieś reklamy sobie wstawiać, coś tam, coś tam, ale nie wiem, jak to dokładnie działa. Bardziej nie będziemy się wypowiadać na ten temat. Dobra, odpalamy sobie naszego dzika z turka i sobie podczepimy jakoś przyczepkę, tylko tyle, że którą? Bo też jest problem, że boję się tą większą podczepiać ze względu na to, że może być tak, że po prostu ona jest za wysoka. Tak samo... Kurczę, ja już wiem, jak to zrobimy. Polecimy sobie po prostu z autosanką. Tego i tak jest tam tona, no to ile? 5 zbiorników trzeba mieć, żeby w ogóle tą przyczepę zapełnić. Także polecimy sobie autosanką i mi się zdaje, że dobrze na tym wyjdziemy. O, widzicie, obornika trochę jest. Także elegancko w kolejnym odcinku będziemy go rozrzucali. Dobra, możemy sobie już lecieć. Rozrzutnik już tam w garażu się grzeje tamtym. Dobra, to jednak się nie wyrobimy w ten sposób, jak chciałem. No ale tak, lekki skręt i zrobimy. Mogliśmy wziąć te 25 do tego, no bo on sobie poradzi raczej z tą przyczepą na spokojnie. Tylko tyle, że no po co się męczyć, jechać jakoś nie wiadomo jak powoli, jak możemy sobie pojechać tą dwunastką i po prostu być ile szybciej. To jest dwunastka, tak? Dobrze mówię? 12045. No tak, dwunastka. I po prostu dojechać szybciej na to pole. Także też jest kwestia taka troszeczkę szybkości. Im szybciej to wszystko ogarniemy, tym po prostu lepiej. Ale pojedziemy sobie po ściernisku. Jak widzicie, nikt jeszcze nie orał ściernisk, bo to dopiero jest po żniwach. Tam jeszcze belki co niektóre leżą na polach, także nawet rzepaków ludzie jeszcze nie zdążyli orać, także kartofle mi się zdaje, że kopiemy w dobrej porze. No ale te, na przykład u mnie jak to jest, to kartofle są różnie kopane. Jak mamy na takim polu, gdzie no faktycznie to się kopie już traktorem, no to one są w takim późniejszym okresie kopane. Sierpień, połowa lipca, coś takiego. Jeżeli są takie, wiecie, za tunelem, na przykład koło domu, że się tam, wiecie, pójdzie, tam motyką się wykopie, to tak naprawdę mamy teraz 27 czerwca, te młode kartofle już tak się je, no Z 2 tygodnie? Że więcej? Nie wiem tak dokładnie, no ale powiedzmy początek czerwca, czy coś w tym stylu. Czy tam nawet i środek czerwca, no to tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o to. Ile tego jest, że to tyle się sypie? To miało być to na 200 już. A w tym zbiorniku nie widać końca. Dobra. Mamy chyba półtorej, no nie? Półtorej tony, tak. Więc zostawimy go gdzieś tutaj na ściernisku, aby go zgasić. I będzie elegancko. No tutaj widzicie, piękna, piękna sprawa. O taką maszynką się bawić. Dobra. Gdzie my tu dojechali, my gdzie my zajechali my? Tutaj mamy dotąd, z tego co widzę. No i lecimy, no i na odcinku raczej zrobimy 3, może 4 rzędy, więcej się po prostu nie uda. Tak widzicie, z dwóch przejazdów mamy półtorej tony tych kartoflaków. Źle, dobrze, napiszcie w komentarzach, bo nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. No taka nudna jest ta gra, po prostu nudna jest ta gra. Jak się robi akurat takie prace, jak jest coś ciekawszego. No bo jak tak się jedzie tak te 7 na godzinę i się jedzie tylko na wprost, to już takie się staje powiedzmy monotonne po tych, nie wiem, dwóch przejazdach. Nie wiem, jak ludzie mogą grać, nie wiem, kopać kartofle w tej grze tą maszyną, na przykład gdy mają takie większe kawałki pola, że im się to w ogóle chce. Ja już bym wolał to przeorać i po prostu, nie wiem, coś innego tutaj zasiać i kartofli w ogóle nie mieć, no ale jebać. Dobra, polecimy sobie. No i co? No i patrzcie. O, ja ogólnie sobie ręce trzymam o tako w dole, ze względu na to, że ten traktor tak czy siak sam jedzie, raczej nigdzie nam nie skręci. I tak to tak mówiąc, jest 12:41 ogólnie i jeszcze muszę zjeść sobie śniadanie. Ogólnie lipa, bo głodny się zaczynam robić, ale no jak się wstaje teraz, powiem wam, jest życie kurwa przepiękne, przepiękne jest życie. Po prostu jest piękne. No wstajesz, o której chcesz, robisz co chcesz. No w sumie też wcześniej też robiłem, no ale musiałem wstawać do szkoły czasami. Tak miałem, powiem wam, skończyłem z frekwencją 69%, czy tam 68%. No także prawie pół czasu nie chodziłem do szkoły, no tak pół, 70% to tak, no trochę opuszczałem. Tak jakbym powiedzmy 3 dni chodził, 2 nie chodził, no coś w tym stylu. No tutaj wygląda jakby, nie, no to jest wykopane elegancko, wyglądało tak, powiem wam lekko jakby nie było. Dobra, B oczywiście do góry, wyłączmy sobie go, tą Annę.
No i zapierdzielamy z kolejnym rzędem. A jeszcze mam dla was fajną sprawę. Zaraz. Sobie równo to naceluję, żeby jechał. Chce ktoś kupić taki zegareczek? Patrzcie. To jest Timex. Jak ktoś chce kupić taki zegarek, to piszcie do mnie na Facebooku. Jak widzicie, no nie ma uszkodzeń, nie ma żadnego niczego, tylko tu jest takie ten, bo to od noszenia. To wiecie, taki dołeczek się zrobił, bo to było zapinane. No ale nie jest to uszkodzone ani nic, jak widzicie. Fajna sprawa, taki zegareczek. Cena, no to napiszcie mi ten. No bo taki o. Także możecie pisać do mnie na Facebookach, jeżeli ktoś by chciał mieć taki zegareczek. Aha, tutaj nie wiem, czy to złapaliśmy, powiem wam. Patrzcie. Idealnie nawet bym powiedział, że się udało. Także tak, no taki zegareczek, fajna sprawa. Co mogę więcej o nim powiedzieć? Jest taki, jaki jest, właśnie teraz na kamerze wam pokazałem. Nie jest uszkodzony, działa. Ma podświetlenie, to wam mogę jeszcze powiedzieć. Ma jakieś te takie o coś, tylko że tyle, że on ma takie te jeszcze trzy takie, ma o na przykład datę możecie mieć, o tutaj o. Tutaj jest jakieś jeszcze takie trzy takie o, ale mam go rok, no niecały rok. Jeszcze nie rozgryzłem, do czego to jest, także może jeżeli ktoś będzie to miał, to se go po prostu rozgryzie. Jak widzicie, wszystko chodzi, działa, mogę wam nawet zbliżenie takie zrobić. Bo wiecie, te główne zazwyczaj się patrzy na to, a te takie te malutkie w środku, co są jeszcze trzy takie, to jest, nie wiem, jakiś sekundnik, jakieś inne gówna. A nigdy na to nie zwracałem uwagi, nawet nie wiem za bardzo do czego to służy. Ale walić to tak naprawdę. Ważne, że jest godzina i tak naprawdę data, bo to też się czasami przydaje, mimo że jak macie telefon w kieszeni, no ale czemu nie mieć zegarka na ręku? Wtedy od razu ręka jest bardziej wartościowa. Także fajna, fajna po prostu sprawa, tyle wam mogę powiedzieć. Zapraszam do kontakt na Facebooku. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy to jeszcze o tam kawałeczkiem, tam mamy jeszcze troszeczkę niezrobione, no ale z racji tego, że już jest 18 minut odcinka praktycznie, to moim zdaniem wyjebane. No i to wszystko sobie zrobimy już, no nie w kolejnym odcinku, ale zrobimy sobie kiedyś tam na live. Nie wiem, kiedy te live'y będą, jak to będzie wychodziło, ale ja już się z wami żegnam, bo w dzisiejszym odcinku to było na tyle i piszcie na Facebooku, zostawiajcie suby i na razie.